Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek Whisky dla wszystkich. Dziękuję wszystkim za polubienia i subskrypcję mojego programu. Wasze zdrowie! Do dzisiejszego programu wybrałem dwie bardzo ciekawe i smaczne, mocno owocowe szkockie whisky single malt. Pierwsza pochodzi z destylarni Glenfiddich. Destylarnię tę założył William Grant w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, a produkcja ruszyła już w roku następnym. Położona ta destylarnia jest w regionie Speyside. Bardzo blisko leży właśnie też miasteczka o tej samej nazwie. Nazwa ta po przetłumaczeniu z języka galickiego to po prostu Dolina Jeleni. Destylarnia ta jest częścią właśnie wielkiej firmy William Grant and Sons. No a whisky Grant's jest chyba też jedną z najbardziej rozpoznawalnych whisky blended na świecie. Charakterystyczna trójkątna butelka została zaprojektowana w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Na początku była wykorzystywana tylko do whisky Grant's, no a potem stała się niejako symbolem właśnie whisky z destylarni Glenfiddich. Na początku bardzo duża ilość tej whisky była produkowana właśnie tylko do whisky blended. No w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim podjęto decyzję o właśnie zwiększeniu i sprzedaży produkcji single malt z tej destylarni. Destylarnia ta też jako jedna z pierwszych otwarła się dla zwiedzających, no a w sklepie właśnie tej destylarni można nawet samemu napełnić sobie butelkę whisky. Korzystają oni właśnie do produkcji ze słodu jęczmiennego bardzo delikatnie torfowanego i właśnie whisky zawsze trafia do beczek po bourbonie, a następnie do właśnie specjalnie wyselekcjonowanych beczek po sherry, a także do nowych dębowych beczek. No, najbardziej rozpoznawalną też właśnie whisky single malt z tych, z tych destylarni są Glenfiddich dwunastoletni i piętnastoletni. Destylarnia produkuje też bardzo interesujące whisky w tak zwanej eksperymentalnej edycji, gdzie wykorzystują właśnie beczki po rumie, beczki po sherry, beczki po piwie, a także beczki po brandy. Do mojego programu właśnie wybrałem jedną z tych eksperymentalnych edycji. Jest to whisky Glenfiddich Orchard Experiment.
Jak już wspominałem, szkocka single malt, region Speyside. Whisky ma czterdzieści trzy procent zawartości alkoholu, nie ma ona deklaracji wieku. Jest delikatnie przybarwiona, jest również filtrowana na zimno. No, bardzo ciekawa właśnie selekcja beczek. Pierwsze beczki to beczki po bourbonie, a drugie beczki są to beczki po cider brandy. Cider, cydr, no jest to alkohol produkowany z wyciśniętego soku jabłkowego i drożdży, bez dodatku cukru. Alkohol ten po przedestylowaniu trafia do dębowych beczek. No i właśnie po okresie leżakowania to brandy jest mieszane z sokiem jabłkowym i sprzedawane jest jako jabłkowy likier o nazwie Pomona. Produkują go w Somerset w Wielkiej Brytanii. No, Glenfiddich trafił właśnie do tych beczek po brandy na okres czterech miesięcy. Whisky ta ma naprawdę bardzo piękny, taki świeży, bardzo mocno owocowo-kwiatowy zapach, zapach sadu, zapach świeżych jabłek, no i delikatny jest też zapach niej miodu. Whisky bardzo smaczna, delikatna, słodka. Ona ma właśnie taką miodową słodycz. Jest tutaj troszeczkę wanilii, jest troszeczkę karmelu, no ale dominują właśnie świeże owoce, świeże jabłka i może gdzieś tak bardzo delikatnie jest tutaj smak białych winogron. Bardzo przyjemny, dość długi finisz, nadal właśnie taki słodki, owocowo-miodowy, z taką jeszcze bardzo przyjemną pikantnością na końcu, która właśnie jeszcze dość długo pozostaje w ustach. Drugie whisky, które chciałbym polecić, to też szkockie whisky single malt. Jest to Auchentoshan Three Wood. O samej destylarni mówiłem już właśnie w odcinku dwudziestym piątym, więc nie będę się powtarzał, powiem tylko kilka słów o samej whisky. Region Lowland. No, region ten głównie właśnie specjalizuje się w produkcji whisky zbożowych, które wykorzystywane są do whisky blended, do whisky kupażowanych. No, można też kupić właśnie whisky single malt pochodzące z tego regionu. Auchentoshan jest przy okazji dość nietypową destylarnią. No, destylują oni swój alkohol aż trzykrotnie, tak jak robią to Irlandczycy. No nie tak jak robią to właśnie większość szkockich destylarni, która destyluje alkohol dwukrotnie.
Auchentoshan Three Wood. Jest to whisky też bez deklaracji wieku, ma też czterdzieści trzy procent zawartości alkoholu. Jest dość mocno przybarwiona, no ma taki kolor właśnie takiego sherry, takiego porto, właśnie dość takiego starego. Bardzo piękny kolor. Jest ona też filtrowana na zimno. Trzy rodzaje beczek, no bardzo interesująca selekcja. Jest tutaj beczka po bourbonie i dwa rodzaje beczek po sherry. Są to Oloroso Sherry i Pedro Ximenez. Whisky aż bardzo gęsta, oleista. Też o właśnie pięknym, owocowym zapachu. No tutaj właśnie zapach y, czarnej porzeczki, są śliwy, są rodzynki. No, zapach ten przypomina właśnie też takie bardzo dobrej jakości czerwone wino. I jest tu też właśnie zapach takiej dębowej, starej beczki. Mm. Whisky też w smaku słodziutka, mocno owocowa, właśnie ze słodyczą takiego, ze słodyczą brązowego cukru, no ale dominują w niej owoce. Jest czarna porzeczka, są rodzynki, są śliwy, są jeżyny, no i wydaje mi się, że ma ona też taki delikatny posmak czarnych winogron. Bardzo przyjemny, dość długi finisz, też właśnie bardzo mocno owocowy, z takim właśnie posmakiem tego brązowego cukru i cały czas w dalszym ciągu utrzymuje się ten taki bardzo przyjemny smak takiej dębowej, drewnianej beczki. Dwie bardzo smaczne, bardzo ciekawe szkockie whisky, obie bardzo mocno owocowe, no ale kompletnie różniące się od siebie. Tutaj dominacja właśnie świeżych jabłek, a w tej whisky no miks, miks owoców, no tak jak wspomniałem, czarna porzeczka, jeżyny, czarne winogrona, rodzynki, śliwy. No naprawdę warto ich spróbować. I tyle. I tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jak wystawicie kciuka w górę, polubicie mój program. No i jak zwykle zachęcam też do subskrybowania mojego kanału Whisky dla wszystkich. Jeszcze raz na koniec wypiję Wasze zdrowie. Cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.